Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Józef Herbut. Jaka jesteś wiosno? Co to się dzieje, ukochana wiosno, bo niby jesteś, a w pełni cię nie ma. Wyrwałem wiele kartek z kalendarza niby wiosennych, a to tylko ściema. Czas szybko mija, a ty się wciąż wahasz, jakby zabrakło ci wiosennej werwy. Choć wszystkie pąki w sadach napęczniały, to wiatr północny chłodzi je bez przerwy. Nie ma stokrotek, ni cudnych fiołków. One się rodzą w słonecznej kąpieli, a teraz chmura za chmurą wciąż goni i tylko trochę słońca przy niedzieli. Obudź przyrodę, niech zakwitną kwiaty, niech ja w koszuli siądę obok sosny, wyciągnę pióro i znoszony kajet, by ci napisać odę do wiosny. Czytał Bogdan Dmowski.